Część druga. No i tu pojawia się ostatecznie sztuczna inteligencja, która pozwala opracowywać tak wielkie ilości tej informacji, których człowiek sam opracować już nie jest w stanie i wykorzystać jej do swojego rozwoju. To wszystko mówi nam o tym, że rozwija się informacja oraz jej systemy. Informacja jako istota, informacja jako struktura. Natomiast sam człowiek, samo jego ciało jest wyłącznie nośnikiem tej informacji. Tu mam takie ciekawe spostrzeżenie, że pojawiły się te systemy sztucznej inteligencji, które działają na bazie zespolonych centrów informacyjnych. To się stało możliwe dzięki istnieniu tychże olbrzymich połączonych ze sobą centrów danych, które są w stanie opracowywać tę informację zapisaną w formie elektronicznej. Same algorytmy formowania tychże sieci neuronowych są bardzo prymitywne, ale badacze zwrócili uwagę na to, że ta informacja ma możliwość samoorganizacji. Ona posiada zdolność samouczenia, samodoskonalenia się. Dla przykładu postawiono zadanie, aby ten czat GPT nauczył się liczyć. Tam na etapie początkowym w ogóle nie było mowy o kwestiach matematycznych. Tym niemniej, gdy załadowano pewną określoną ilość informacji, to na poziomie GPT-2 system samodzielnie zaczął liczyć. Ten rozwój nadal postępuje, pomimo tego, że na niższym poziomie znajdują się wyłącznie elementarne algorytmy. Gdy się temu przyjrzałem, to zrozumiałem, że ma miejsce nie rozwój systemów sztucznej inteligencji, lecz transfer języka samorealizującego, samouczącego się systemu. A czym jest ten język informacyjny? Wyrażona za pomocą środków języka. Jest to samoorganizujący się system, i na bazie tych technologii może on tam utworzyć pewne połączenia, oraz może się uczyć. Czyli na przykład może się nauczyć liczyć i wykonywać podobne działania arytmetyczne. Wiktor, a co stało się impulsem do tego, aby ten system nauczył się liczyć? Czy powstał tam jakiś problem, że to może stało się konieczne? Nie, po prostu zadano kilka pytań podczas komunikowania się z tym systemem, a on już zademonstrował gotowy wynik. To było związane z opracowaniem liczb, chociaż w założeniach istniała taka możliwość, ale nie było wyraźnego działania, aby się nauczyła liczyć. Tak więc widzimy tu, że informacja była przeniesiona na człowieka jako nośnik poprzez DNA. I dzięki temu u człowieka pojawiła się mowa. Zatem środowisko społeczne stało się tym środowiskiem, w którym rozwijał się system informacyjny, gdyż nie znajduje się on w jednym człowieku, lecz w wielu różnych obiektach kulturowych, a to oznacza obyczaje, zasady etyczne, obiekty kulturowe, bajki, piosenki, muzykę i wszystko inne. Ale nośnikiem operacyjnym informacji cały czas jest człowiek i w tej chwili jest ona przenoszona na komputery jako systemy nośne i również zaczyna swój samorozwój i samoorganizację. Tak więc ja uważam, że element samorozwoju jest wpisany w samą strukturę języka, a z drugiej strony możemy powiedzieć, że jest on zawarty, jest on wpisany już w samej strukturze materii, gdyż jakikolwiek system informacyjny stanowi odzwierciedlenie struktury świata materii. Albo też świata duchowego, będącego w fazie początkowej. I tu pojawiają się dwie sprzeczności, bo z jednej strony mówimy o czymś, czego nie da się przenieść, że na obecnym etapie rozwoju istoty ludzkiej przeniesienie tejże istoty na nośniki mechaniczne jest absurdem. A z drugiej strony stwierdzamy, że to, co zostało zgromadzone na komputerach zaczyna się samodoskonalić w oparciu o fakt, że język jest samoporządkującym się systemem. Czyli jeśli istnieją nośniki operacyjne, które mogą odzwierciedlać te połączenia językowe, to system zaczyna się rozwijać, zaczyna ewoluować, że tak to u Viktor. Wiktor no tak, kiedy czytałem ten artykuł o przenoszeniu świadomości, to słyszałem, że już istnieją dwa awatary. Nie pamiętam w jakiej to było kolejności. Najpierw podmieniany jest żywy mózg i jakieś tam zużyte organy ciała. Następnie zamiast mózgu wprowadzane są jakieś schematy, podłączane są jakieś systemy i tam jest przenoszona świadomość. A ostatni, czwarty awatar jest już. Już po prostu hologramem, który żyje, w jakiś sposób odczuwa i postrzega, ponoć technologia już na to pozwala demonstracja dwóch awatarów już miała miejsce podobno papież uczestniczył też tam jakiś milioner z Rosji, jego nazwiska dokładnie nie pamiętam a odnośnie tego na ile świadomość może być zawarta w formie cyfrowej to istnieje takie epickie dzieło które pan z pewnością zna i lektura tego jest obowiązkowa w organizacyjnych strukturach siłowych, zarówno w USA jak i w ogóle w Strukturach władzy. Zaleca się studiowanie tego, ponieważ tam jest w praktyce opisana nasza przyszłość. Zapamiętałem taki fragment z tego opracowania, że był taki czas, kiedy to ludzkość była kierowana przez robota, czyli przez coś podobnego do sztucznej inteligencji. Ale tam była to istota zewnętrznie, bardzo podobna do człowieka. Szukam teraz słowa. To był taki myślący android. Eight. Eight. No i ten android żył przez jakiś czas, ale w końcu umarł. Bo dzieje się tak, że tworzy się w jakiś sposób taka masa krytyczna informacji i nie ma znaczenia jak bardzo rozbudować tę jego wewnętrzną pamięć. Jeśli wszystko jest zgromadzone w jednym obiekcie, to on po prostu starzeje się i obumiera. Autor tej pracy Asimov opisał tę rzecz. On jest praktycznie prorokiem, bo wszystko, co opisał, dosłownie się spełnia. On zauważył tę rzecz, że istnieje pewne złudzenie, że można wszystko zapisać na jakimś magnetofonie, pendrive czy też na jakimś krysztale lub też gdzieś tam w przestrzeni energetycznej. On powiada kategorycznie, że w tym życiu istnieje ścisłe ograniczenie. A to dlatego, że w zasadzie ten świat jest materialny i w tym świecie po prostu nie może istnieć coś wiecznego. To pewnie dlatego, że zadaniem materialnego świata jest ewolucja i rozwijanie się. Dokładnie tak jest. Aha, i jeśli tworzymy rzeczy wieczne, to w istocie blokujemy tę ewolucję. Ewolucja to zmiana istot, które istnieją w tym materialnym świecie i mają za zadanie nauczyć się zmieniać, czyli ewoluować, czyli rozwijać się, zachowując swoją świadomość, albo też muszą umrzeć, a na ich miejsce przychodzą, że tak powiem, subiekty, które już ucierają. Kolejną podstawę rozwoju. Wiktor wychodzi na to, że wszelakie programy nieśmiertelności mają na celu zahamowanie procesu ewolucyjnego, ale nikt im na to nie pozwoli. No tak, program nieśmiertelności to najprawdopodobniej program ego. Chcę się zrównać z Bogiem. Bóg jest wieczny i ego też chce być wieczne. Ale rzecz w tym, że ego u samego swojego początku, mówiąc o swoim ja, samo nakłada sobie ograniczenie, stwarza granicę dalszego rozwoju. To jest właśnie ten znany wąż pożera. Swój własny ogon, który nakładając sobie ograniczenia poprzez uświadomienie swojego ja, czyli ego, blokuje dalszy rozwój, a wszechświat nie może się dalej rozwijać. On musi się rozwijać albo w stronę większej złożoności, albo też degradować w stronę chaosu. Wiktor, w księdze Sri Upanishad powiada się, że tak długo żyjemy w duchowej rzeczywistości, aż nie odegramy dwunastu typów relacji z Bogiem, a w tym celu należy zmieniać tę swoją skorupę. I dlatego nurkujemy tu do materialnego świata i tu się zmieniamy. To trwa dosłownie sekundę takie zanurzenie. Właśnie po to ten materialny świat istnieje, abyśmy się zmieniali. A ci, którzy zmian nie chcą, którzy chcą to mgnienie zatrzymać, wychodzi na to, że oni działają przeciwko boskiemu planowi. No tak, moim zdaniem z tego można wyciągnąć następujące wnioski, że na obecną chwilę słowo sztuczna inteligencja można skojarzyć ze słowem magia. Ono zbliża tę istotę do człowieka. Człowiek, współdziałając ze serwisami sztucznej inteligencji, stara się traktować ją tak samo, jak traktuje siebie, a być może nawet i lepiej. Czyli, że Skoro system ma coraz więcej informacji i jest w stanie manipulować, to znaczy, że on jest lepszy. A ludzie nie widzą tego, że sztuczna inteligencja jest w obecnej chwili wyłącznie narzędziem. Ona jest bardzo dalekim od doskonałości narzędziem przetwarzania informacji. Owszem, to narzędzie jest bardzo potrzebne ludzkości. Ono pojawiło się jako nowe narzędzie do przetwarzania. Przetwarzania informacji, ale w obecnej chwili jest to wyłącznie narzędzie. Ona dana jest człowiekowi, aby ten mógł się jeszcze szybciej rozwijać i nie tracił swojego czasu na czynności rutynowe. Można tu dać takie porównanie, że dawniej, aby człowiek mógł się jakoś wyżywić, to musiał zajmować się gospodarstwem albo chodzić na polowania, czy zajmować się jeszcze czymś tam, na co tracił bardzo dużo czasu, a w związku z tym nie miał czasu i warunków, ani sił na myślenie. Ale wraz z rozwojem techniki pojawiło się u nas więcej czasu, który można przeznaczyć na to, aby posiedzieć i pomyśleć, a zatem człowiek zaczął się rozwijać intelektualnie, w tym również i duchowo. Pracując z informacją w obecnym czasie, w dostrzegamy, że jest to taki kolejny etap, gdzie informacji nagromadziło się bardzo wiele, i pojawiła się rutyna podczas opracowywania tejże informacji. Dlatego też pojawiło się nowe narzędzie, ale nie po to, żeby ono zastąpiło człowieka, lecz po to, aby wzniosło człowieka na nowy poziom, aby uwolniło go od rutyny. Tu warto przypomnieć, że do lat czterdziestych II wojny światowej istniały całe, niejako fabryczne hale rachmistrzów, którzy siedzieli z różnorakimi maszynami i liczydłami i obliczali wszelakie ekonomiczne wskaźniki lub wskaźniki finansowe. Potem pojawiły się komputery i wszyscy ci ludzie zostali przekwalifikowani do innej pracy. Tak samo jest dzisiaj. Sztuczna inteligencja Inteligencja to narzędzie, które daje człowiekowi możliwość uwolnienia się od rutynowych działań z informacją i aby pozwolić człowiekowi rozwijać się jeszcze efektywniej i szybciej, a nie odwrotnie. Proces odwrotny byłby degradacją prowadzącą do choroby Alzheimera i innych chorób prowadzących do debilizmu w rodzaju braku połączeń neuronowych. Tu możemy przypomnieć naszym słuchaczom, że o ile w młodości u człowieka kształtują się połączenia neuronowe, gdy się czegoś uczy, to w wieku starszym. Czy też już począwszy od wieku średniego, gdzieś tam około 40 człowiek zaczyna po prostu tracić te połączenia neuronowe. One zaczynają zanikać, jeśli nie są wykorzystywane. Natura nie podtrzymuje czegoś, co jest zbędne. Jeśli to nie jest używane, to zanika. No i teraz jeśli człowiek będzie przenosił swoje przemyślenia intelektualne i zadania myślowe na system sztucznej inteligencji, to z punktu widzenia swojej jego poziomu intelektualnego będzie się degradował. Tak więc znów stajemy przed wyborem: albo pracuj na nowym poziomie, albo rozkoszuj się stanem spokoju, w tym sensie, że nie będziesz musiał nic czynić, nic myśleć, bo wszystko za ciebie wykona sztuczna inteligencja i będziesz się wtedy degradował. Wiktor. Istnieje taka opowieść fantastyczno-naukowa o tym, jak to w Japonii wszystko zastąpiły roboty. Wszystkim tam zarządzały maszyny i stworzono taki jeden mózg, taką sztuczną inteligencję, która zarządzała kolejami. Jeździło wiele pociągów, a ta sztuczna inteligencja zajmowała się obsługą tego i kierowaniem ruchu pociągów. Wszystko działało idealnie, nikt nigdzie się nie spóźniał, były. Nawet zapory, żeby sarny nie wchodziły na torowiska, a tam były linie wielotorowe i tak dalej. No i zdarzyło się tak, że jakiś dziesięcioletni chłopiec w jakiś sposób przeszedł za takie ogrodzenie, a tam jechał pociąg, nawet nie z ludźmi, lecz z jakimś bardzo, bardzo kosztownym sprzętem za miliardy dolarów. I sztuczna inteligencja, widząc, że ten chłopiec zaraz wpadnie pod pociąg, przekierowała go jakoś na inne torowisko i w wyniku tego wszystkiego cały ten kosztowny ładunek wylądował w rogu. No, i zabrano się za oszczędzanie tego sztucznego intelektu, a on odpowiedział, że dokonał obliczeń potwierdzających, że cały ten pociąg, przepełniony kosztownymi urządzeniami jest tańszy niż ten chłopiec. Ta maszyna dalej wyjaśniała: Ja wyceniłam, na co tego chłopca stać, w jaki sposób on powinien się rozwijać, bo najważniejsze i najcenniejsze w tym świecie jest to, co jest w stanie Przekształcić otaczające go środowisko. A ten chłopiec ma w sobie potencjał takich zmian, których ten ładunek w pociągu nie posiada. I dlatego ja zdecydowałam, to wyjaśniała maszyna, rozważyłam wszystkie za i przeciw. W wyniku tego chłopiec okazał się cenniejszy i zdecydowałam przekierować cały ten pociąg do rowu. Tak więc moje zdanie jest takie, że jeśli nawet ta sztuczna inteligencja udoskonali się, jeszcze choćby tysiąckrotnie, to nie stanie się cenniejsza niż intelekt typowej, powszechnie nam znanej dżdżownicy. A to dlatego, że dżdżownica jest połączona z kosmosem i ona się będzie rozwijać. Będzie się rozwijać jej świadomość, to jej omawiane dziś nano okienko na świat może się rozwijać. Natomiast sztuczna inteligencja takiego okienka nie posiada. Wedy mówią na ten temat. Już samo wprowadzenie do Bhagavad Gita o tym tam jest mowa o tym, że istnieje wewnętrzna energia Boga, która jest absolutnie wolna i z niczym się nie utożsamia. Ona się z niczym nie identyfikuje. Powiada się, że istnieje także Prakriti dwóch rodzajów. Jedna Prakriti posiada sumienie, a druga sumienia nie posiada. Ta, której brak sumienia żyje wyłącznie według paragrafów prawa. Tu zasadą jest byt, określa świadomość, czyli obserwacja. Obserwują jakieś tam zewnętrzne rzeczy i w wyniku ich oceny podejmują decyzję. To jest prakryty. Mogą na przykład wziąć ten długopis i go tam gdzieś przełożyć. Ona nigdy nie grzeszy. Ona jest uważana za czystą prakryty. Ludzie postępujący wyłącznie według paragrafów prawa uważani są za martwych. Ale jeśli ponad to jakiś człowiek posiada więź z Bogiem, który mu daje podpowiedzi, to taki ktoś ma jeszcze zachęty ze zewnątrz. Tacy ludzie są żywi. To jest postępowanie ponad. Prawe. Oni mogą postępować jak im się podoba, na przykład według tego, czy coś jest bolesne, czy też komfortowe, ale mogą też postępować według tej podpowiedzi z zewnątrz, bo tacy ludzie mają tę więź z całym kosmosem i nic im za to nie grozi. Tak więc wychodzi na to, że sztuczna inteligencja jest martwa i życia w niej nigdy nie będzie. Dlatego też ona jest na pozycji przegranej. Jakiekolwiek wiązanie się z nią w krótkoterminowej perspektywie wydaje się korzystne, ale dalekosiężnie to oznacza śmierć. To bardzo przypomina zaprzedanie duszy diabłu. Na przykład masz jakieś tam ciekawe warianty sytuacji, a w dalszej perspektywie tracisz życie. Wtedy ty wyrzekasz się wieczności. Aleksiej, no być może. Zatem wniosek może być taki, że człowiek powinien pozostawać człowiekiem, opierać się na swoim potencjale i podążać naprzód na swojej drodze rozwoju. Wiktor, tak, trzeba rozwijać to, co należy do nas. Aleksiej, trzeba unikać fałszywych ścieżek kuszących tym, że ułatwią nam nasze istnienie za pomocą tych technologii. Wiktor, hurra! Zatem dziś nasza inteligencja odniosła zwycięstwo nad sztuczną inteligencją i pokazaliśmy jej całkowity brak perspektyw. Ale, oczywiście, jako narzędzie może ona być przydatna. Wiktorze, bardzo dziękuję za tę rozmowę. Ja również bardzo jestem wdzięczny. Dziękuję za pańską naturalną inteligencję, która domyśliła się, że tam nie ma nic dobrego. No cóż, zatem kończymy, prawda? Tak jest, kończymy. Dziękuję.